Kiedy patrzymy na bicie serca, na akcję serca, wydaje się, że to jest w miarę równomierne uderzenie za uderzeniem, ale tam się dzieje bardzo wiele w tym zapisie akcji serca.
Taki standardowy zapis EKG obejmuje 12 odprowadzeń, które nam pokazują jakby serce z różnych miejsc. Trochę inna jeszcze informacja pochodzi z EKG, którą wykorzystujemy w badaniach naukowych. I tutaj my zajmujemy się między innymi badaniem zmienności rytmu serca, która odzwierciedla po pierwsze działanie tego rozrusznika w sercu, węzła zatokowego, oraz wpływ, jaki na serce ma tak zwany układ autonomiczny. No i teraz jak spojrzymy sobie z zupełnie innej strony na te odstępy, to my możemy je po prostu wyeksportować jako liczby, które będą odpowiadały kolejnym cyklom serca i w ten sposób mamy produkt dla matematyków, fizyków, które oni nazywają szeregiem czasowym. I potrafią analizować to w bardzo różny sposób. Mają swoje metody, które zostały stworzone do zupełnie innych celów. My dużo wiemy, co się dzieje w zaawansowanej chorobie. Natomiast teraz staramy się zrozumieć wczesne stadia choroby, żeby jak najszybciej to wyłapać, żeby to były metody nieinwazyjne, żeby to były metody tanie, automatyczne najlepiej. I tutaj właśnie rozwój technik obliczeniowych bardzo jest pomocny. Tylko nie da się zrobić tego samodzielnie, my nie możemy ich wziąć sobie, ściągnąć programu z internetu, tylko musimy to umiejętnie zrobić.
Matematycy lubią mieć wszystko na talerzu, to znaczy wiedzieć, jakie są reguły gry, tak, aksjomaty i na ich podstawie udowadniać twierdzenia. Natomiast tutaj musimy wyjść poza swoją strefę komfortu, tak? Jest tak, że matematyk musi wiedzieć też trochę o fizjologii, tak? Musi też modyfikować w miarę otrzymywanych nowych rezultatów swoje metody, czyli być w stanie jak gdyby zmieniać te warunki gry. Entropia jest miarą złożoności, miarą stopnia skomplikowania układu. Im układ jest prostszy, bardziej przewidywalny, tym entropia jest niższa. Im bardziej złożony, tym wyższa.
W związku z tym właśnie okazuje się, że entropia może być dobrym wyznacznikiem stanu pacjenta. Tak? Niska entropia jest związana właśnie z pewnymi problemami zdrowotnymi, wyższa jest objawem takiej normalnej sytuacji.
Czyli nas nie interesuje, czy serce bije, tylko jak ono, w jaki sposób zmienia się rytm tych uderzeń od uderzenia do uderzenia, tam w przeciągu 5-10 sekund, w jaki sposób serce odpowiada na jakieś zewnętrzne bodźce. No i ta entropia to jest taka metoda na to, żeby policzyć, żeby za pomocą jednej liczby powiedzieć, w jaki sposób zmierzyć ten rozkład wartości, które daje nam eksperyment. Ta najprostsza entropia, ta informacyjna entropia opisuje nam, jak często dane obserwacje się pojawiały.
Najczęściej jest tak, że na pograniczu różnych dziedzin, również różnych dziedzin związanych z nauką, a te nowe spojrzenie może przynieść bardzo ciekawe rozwiązania. I tak jest w przypadku również medycyny, współpracy z naszymi przyjaciółmi i z Politechniki, i z uniwersytetu.
Wydaje mi się, że idea Związku Fahrenheita jest bardzo cenna, dlatego że w obecnym świecie konieczna jest współpraca bardzo dużych grup badawczych i to długofalowa. I wydaje mi się, że dzięki powstaniu Związku, a w przyszłości być może Uniwersytetu Fahrenheita, to zadanie byśmy mogli zrealizować. Także ta idea jest mi bardzo bliska.